Hej, siemano ludzie, sobie z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. No i słuchajcie, wczoraj przyszła do mnie paczka od Panini, od polskiego Panini i powiem wam, że byłem mega w szoku, bo nie spodziewałem się tej przesyłki, a to, co jest tutaj w środku, to nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Jest to nowość, słuchajcie, zaraz zobaczymy, jak to wygląda, z czym to się je i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście do paczki dostałem tu też taką krótką informację. Słuchajcie, oto masz w rękach najlepszą kolekcję kart poświęconych fantasy i przygodzie, jaka kiedykolwiek powstała. Odkryj 10 plemion Fantasy Riders oraz niesamowitą historię ich bohaterów i zwierząt w fantastycznym świecie przedstawionym w kolekcji kart z wyjątkowymi ilustracjami, które zabiorą Cię w samo serce fascynującego świata. Szczegóły znajdziesz w przewodniku dołączonym do mega zestawu startowego, a także na stronie www.fantasyridersworld.com. Pozdrawiamy zespół Panini. Ja również pozdrawiam i bardzo dziękuję za tą przesyłkę. Czy to już jest w sklepach? Nie mam pojęcia, bo nie sprawdzałem, nie miałem czasu, więc jeżeli ktoś z Was coś takiego widział, to napiszcie w komentarzu. No i też fajnie, jakbyście napisali, jak Wam się to podoba. Ja nawet nie wiem, jak to wygląda, zaraz sobie sprawdzimy. No i słuchajcie, mamy tutaj mega zestaw startowy, box i mini puszka, która wygląda naprawdę bardzo fajnie, więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku otworzę sobie zestaw startowy. Tu mam całego boksa. Jestem ciekawy, jak w ogóle wyglądają te karty. Jest to oczywiście kolekcjonerska gra karciana. Jedna saszetka ma 6 kart i kosztuje, z tego co widzę, 4,49. Taki boksik ma tutaj chyba 50 saszetek, o ile się nie mylę. Czemu? A, 50 saszetek. Ok, mamy też mini puszkę, która wygląda naprawdę fajnie. Podoba mi się to logo tutaj. Puszka kolekcjonera zawiera 4 saszetki, kosztuje 25 zł. No i oczywiście, ojej, <laughs> myślałem, że będę kichał. Jakiś katarek mnie męczy. I mamy oczywiście zestaw startowy. Jak to wszystko wygląda? Zaraz sobie zobaczymy, więc boksik i puszeczkę otworzę sobie na jakimś innym odcinku. Także bardzo dziękuję za przesyłeczkę. No i mamy zestaw startowy. Zestaw startowy zawiera album kolekcjonera, 4 saszetki z kartami, plansza do gry oraz przewodnik po kolekcji.
Z tyłu wygląda to w ten oto sposób. O, nawet mamy pokazane co i jak, co tutaj jest. Dołącz do przygody, odkryj 10 niesamowitych plemion. I tutaj mamy właśnie te plemiona różne. No jestem ciekawy, jak te karty wyglądają. Tutaj mamy narysowane, ale jestem ciekawy, jak to wygląda, no wiecie, na żywo. Taki zestaw startowy kosztuje 34,99, więc otwieramy. Czy ta kolekcja będzie hitem w Polsce? No to zobaczymy. Otwieramy zestaw startowy, który w ogóle jakoś jest taki gruby. No wydaje mi się, że to będzie bardziej coś dla fanów właśnie fantasy. No ale może ktoś z Was będzie chciał to zbierać, może komuś to się spodoba. Dobrze, zobaczmy, co my tutaj mamy. Tu mamy planszę. Jest plansza i mamy tutaj talię, miejsca, czyli to jest plansza do gry, strefa ataku. Z drugiej strony wygląda to w ten oto sposób, więc może zrobimy sobie z tego tło. Czemu by nie? Mamy tutaj tło. Jest oczywiście przewodnik po kolekcji. Ciekawe, czy tu są jakieś karty specjalne. No wygląda to naprawdę fajnie. Jestem ciekawy, jak wyglądają karty ogólnie. No zaraz zobaczymy, czy będą świecące, czy nie. Mamy tutaj opis. No powiem Wam, że wygląda to nawet całkiem sympatycznie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na żywo, w sensie te karty. Ja lubię takie rzeczy. Mam nadzieję, że te karty będą też świecące. No nawet są tu elfy, <laughs> bohaterowie, no o, krasnoludy. Więc no coś jak Władca Pierścieni, można powiedzieć. Górskie gobliny, no wygląda sympatycznie. Rycerze, a czyli tu mamy opisane właśnie tych wszystkich tutaj, można powiedzieć, bohaterów. Antyżycie. No muszę sobie to później poczytać. King Kong. <laughs> Dobra, zobaczmy sobie dalej. No i tutaj jest oczywiście pokazane, że jest mini puszka. Mamy też tutaj reguły gry. Dobra, więc teraz słuchajcie, a tutaj co mamy? Tu jest jakaś przygoda do kolekcjonowania. Czyli tu jest taki jakby spis kart chyba. 396, tak mi się wydaje. I mamy tutaj brązowe, srebrne, złote, platynowe, tytanowe i stalowe. No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda. Słuchajcie, tu mamy oczywiście pokazane co i jak. Ok, mamy tu też album dołączony.
Album, no oczywiście album wygląda jak zawsze. No i dokładnie tutaj, a no też album jest na górze ponumerowany. No i tutaj, ojej, co to tak się ciemno zrobiło. Mamy też checklistę. Czyli z tego, no dobrze mówię, 396 kart jest do zebrania. No ciekawe, ciekawe. Więc dobra, otwieramy. W ogóle ten album jest taki gruby. Zobaczcie. To dlatego tak mi się wydawało, że ten zestaw startowy jest taki gruby. Ok, zobaczmy sobie, jak wyglądają saszetki. W zestawie startowym były 4, czy saszetki się różnią? No różnią się. Więc słuchajcie, mamy tutaj 4 różne. No dokładnie. Ok, otwieramy, no i zobaczymy. Ja Was może troszeczkę obniżę. Sorry, że ta kamera się teraz będzie trochę trząsła. No dobra. I jedziemy, słuchajcie, jak to wygląda. Zobaczmy sobie. Mamy tutaj przód saszetki. Czy tu jest napisane co i jak wpada? 396 kart, mamy 273 karty bazowe, 27 kart złotych, 27 kart srebrnych, 27 brązowych, 24 platynowe, 9 tytanowe i 9 stalowe. No więc te tytanowe i stalowe to są najrzadsze. Nie jest napisane co ile wpada. No dobra. Zobaczmy, z czym to się je i jak to wygląda. Co my tutaj mamy? Reguły gry. Ok. No i dobra. Zaczynamy. Powiem Wam, że... A to jest jakby tył karty. No powiem Wam, że karty są zrobione bardzo ładnie. Tutaj się coś świeci. A na filmie tego tak nie będzie widać. Skorpion olbrzymi. No i tył karty wygląda w ten oto sposób. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, jak już w albumie. Czy to jest ponumerowane? Tak, jest ponumerowana karta. Tutaj 340. No, z tego co widzę, to są karty bazowe. Mamy kolejną. Golem. Czy z tyłu? Z tyłu wygląda tak samo, dokładnie. Fajnie, bo jest opis po polsku. To mi się podoba. Lećmy dalej. Tu jest coś odwrócone i tutaj też, ok. O, mamy kartę specjalną. No i jak zwykle PANINI robi bardzo ładne karty specjalne i to mi się podoba. Mamy tutaj pierwszą kartę specjalną, jest to karta srebrna. Lećmy dalej. Tutaj mamy kolejną, jest karta złota. Mechanik jeździec. Mistrz. Krasnoludy. A, fajnie, że to jest tutaj opisane. Mamy kartę złotą. Jest karta złota. Podobają mi się takie, wiecie, specjalne karty. Tutaj mamy kolejną kartę, ale to jest karta już zwykła. Tutaj są miejsca.
I tutaj mamy również kartę zwykłą. Pajęczy jad. I tu mamy przedmioty różne. Karta 210. Ok, lećmy z kolejną saszetką. Zobaczymy, czy uda się trafić te specjalne, w sensie tytanowe albo stalowe. No jestem ciekawy, jaka jest Wasza opinia. Dobra, lećmy dalej. Tu mamy kartę zwykłą. Aha, bo właśnie, tu są inne też kolory. A, bo to są te inne, chyba plemiona, tak mi się wydaje. Smokobot, dobra, lećmy dalej. Zwiadowca, poszukiwacz. No, powiem Wam, że te rysunki na tych kartach są naprawdę bardzo ładne i to mi się podoba. Nietoperz olbrzymi. To będą pewnie karty specjalne. No dokładnie, mamy kartę srebrną. Zwiadowca jeździec. Czy tu będzie też złota? Platynowa. Jest pierwsza platyna, słuchajcie. Gargulec. Jest gargulec. I mamy tutaj już kartę zwykłą. Lećmy z kolejną saszetką. No powiem Wam, że jest to ładnie zrobione. Podoba mi się. No to już tak bardziej dla fanów fantasy. Ale może akurat ktoś z Was polubi tą kolekcję. Tutaj mamy jakiegoś ucznia. <laughs> Ten fajnie wygląda. Taki uuu. No dobra, więc tu będzie też jeszcze karta zwykła. Tutaj mamy miejsce. No i okej, pierwsza karta specjalna, następna platyna. Mamy tutaj takiego koguta, <laughs> bazyliszek. Mega, tutaj 3 gwiazdki. Jest kolejna platyna. I tutaj mamy kartę złotą. Królewski Tryton Jeździec. Ok, mamy kolejną złotą, więc mam dwie platyny, dwie złote i dwie srebrne. Otwieramy ostatnią saszetkę. Na którymś odcinku otworzymy sobie całego boksika, a później jak już to wszystko powsadzam do albumu, to też Wam zrobię prezentację. Podoba mi się to, że na tych kartach też zwykłych widać tutaj z tyłu takie, to też jest fajne, te rysuneczki, uzdrowiciel. Ok. Mamy kolejną bazówkę. No i tutaj będą zaraz karty specjalne. No tutaj mamy opętanie duchowe, zaklęcie. No i dobra, pierwsza karta specjalna, tytanowa, słuchajcie, mamy pierwszą kartę tytanową, więc elegancko. Czekajcie, ja sobie tylko jeszcze sprawdzę. Tytanowa, stalowej jeszcze nie trafiłem. Jest karta tytanowa.
To mi się podoba. Oczywiście PANINI robi fajne właśnie te karty specjalne. I mamy kolejną kartę specjalną. Jest to karta brązowa. Jest karta brązowa. Mamy tutaj Wiedźma Jeździec. Więc muszę Wam powiedzieć, że karty wyglądają bardzo ładnie. Nie trafiłem karty tej stalowej, ale w boksie mam nadzieję, że trafię. Także ja oceniam tą kolekcję tak 8 na 10. 8 na 10, bo jest naprawdę bardzo ładnie zrobiona. Bardzo mi się podoba. Czy będę ją zbierał? Jeszcze nie wiem, ale na pewno otworzę całego boksika plus jeszcze tą mini puszeczkę, którą tutaj dostałem. Także piszcie w komentarzu, jak Wam się to podoba. No i czy będziecie zbierać. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego weekendu, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa.